Piątek, trzydziesty drugi tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Jan uczy nas, w jaki sposób trzeba traktować Kościół. Wyobraźcie sobie, że te słowa, które on pisze w drugim swoim liście, to są słowa do wspólnoty, do Kościoła. Tytułuje, mówi do tego Kościoła tak: wybrana Pani, wybrana Pani, eklekte, wybrana, yy, można by też przetłumaczyć umiłowana, ukochana. Yy, Dla wielu to nie ma wątpliwości, że chodzi o kogoś, kto jest oblubienicą, kto jest kimś bardzo ważnym, kto jest kimś bardzo drogim sercu. Potem w kolejnym wersecie mówi, a teraz proszę Cię, Pani, abyśmy się wzajemnie miłowali. Proszę Cię, żebyśmy się wzajemnie miłowali. Ja proszę Kościół, żeby mnie kochał, ale ja też go obiecuję mu miłość. Rozmawia z jednej strony ze wspólnotą, ale rozmawia tak, jakby rozmawiał z, z konkretnym człowiekiem, z konkretną osobą, a zależy mu przede wszystkim na miłości. Powiemy, a jemu było łatwo, bo był świętym Janem, a ta wspólnota była idealna. Nie, nie była idealna. Mówi, że są takie dzieci, które postępują zgodnie z prawdą i ucieszył się z tych dzieci, ale też wielu pojawiło się takich, którzy są zwodzicielami, którzy nie uznają, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele. Mówi, że jest zwodzicielem, że tak jest antychrystem, żebyśmy uważali na to, żebyśmy nie utracili tego, cośmy zdobyli pracą. To nie jest tak, że ten Kościół, że ta wspólnota jego jest idealna. On wie, że są tarcia, on wie, że, że są różni ludzie, ale pomimo tego on ją kocha. On ją kocha i prosi o tę miłość wzajemną. Uważa ją za kogoś wybraną, a skoro ją wybrałem, to ja ją troszczę się o nią i zależy mi na jej dobru. No nic chyba nie, nie jest lepszym komentarzem do, do naszego myślenia o Kościele, jak to pierwsze czytanie z dzisiejszego dnia. Pierwsze czytanie świętego Jana Apostoła i naprawdę przeczytajmy je sobie. Drugi list jest bardzo krótki, tym bardziej dla mnie osobiście ważne, że, że właśnie z niego pisałem pracę licencjacką na, w Rzymie, z licencja z nauk biblijnych na Biblicum. To jest taka praca, można powiedzieć, czy studia między magisterium a doktoratem w systemie kościelnym. Właśnie pisałem z tego drugiego listu i, i tak się nazywało, taki był tytuł, nie? Umiłowanej, ukochanej Pani. Ukochanej Pani. Praca, która miała na celu pokazać, bo to też fajnie widać w liście, że prawda i miłość są dwoma biegunami, wokół których kręci się cały list, w tym sensie, że jak bardzo zależy Janowi na to, żeby było coś w prawdzie, ale też bardzo zależy mu na to, żeby było w miłości. Nie da się jednego drugiego oddzielić. I to świetnie też pokazuje w tym, w tym krótkim fragmencie. Jesteś umiłowana, proszę Cię o miłość wzajemną, ale też jasno mówi o prawdzie, jasno mówi o tym, że mi na prawdzie zależy.
Psalmista w psalmie sto dziewiętnastym mówi w ostatnim zdaniu takie bardzo ciekawe, taką prośbę ciekawą wyraża: otwórz moje oczy, abym podziwiał Twoje prawo. Otwórz moje oczy. Proszę Cię, Panie Boże, żebym otwórz moje oczy, bo jestem ślepy, no naprawdę <laughs> nie potrafię kochać Twojego prawa. Męczą mnie Twoje przykazania. Wydaje mi się, że one są zakazami, nakazami. Jakby nie widzę w nich radości, takiej miłości, nie widzę w nich takiej, takiej satysfakcji. To ludzie potrafią być bardziej zadowoleni z ćwiczeń, które robią w jakimś klubie fitness, niż, niż z przykazań, a przecież, a przecież one dają dużo więcej. Proszę Cię, żebym widział, że, że to jest coś pięknego, że to jest coś przyjemnego, żebym tego nie traktował jako, jako taki ciężar. Ale słowo otwórz, otwórz, tłumaczone przez język grecki czasownikiem apokaliptu, czy rewelacja, czy revelation, objawienie, pokazuje, że zrób apokalipsę, można by też powiedzieć, nie w sensie otwórz, pokaż, jaka jest cała prawda, ale to pokazanie całej prawdy może być apokalipsą. To odsłonięcie tych oczu może być, to otwieranie może być tak trudne, jaka jest apokalipsa, jaka jest Księga Objawienia, że ona jest pełna nadziei. Ona ostatecznie kończy się tym, co najpiękniejsze, ale ona może być trudna. To nam się otwieranie oczu kojarzy takie, a otworzę sobie, zasnąłem, otworzę sobie, nie ma problemu. No a jeśli ktoś mi musi otworzyć oczy, to musi te oczy dotknąć, może e, zrobi to niedelikatnie. Boimy się, jeśli ktokolwiek dotyka naszych oczu, a co dopiero jeżeli <laughs> dotyka tak, że, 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 żeby to było skuteczne, zwłaszcza jak zamykamy, jak nie chcemy otworzyć, to ta druga strona po prostu no, te oczy będzie otwierała, może nawet siłą. Jeśli nawet miałoby to być bolesne, jeśli nawet miałoby to nas kosztować, to, to Panie Boże, prosimy Cię, otwórz, otwórz nasze oczy, żebyśmy się ucieszyli, żebyśmy widzieli, jaka, jaka jest niesamowita radość i wartość przykazań, wartość i radość dekalogu, a nie tylko oj, oj, jakie to są po prostu ciężary. Ewangelia Jana mówi o tym, że, że Syn Człowieczy przyjdzie w sposób niespodziewany, że tak naprawdę myślimy tutaj o końcu świata, myślimy o końcu świata takim jak nasza śmierć, żebyśmy się nie spodziewali, że da się to po prostu przewidzieć. Tak jak za czasów Noego, no przyszedł dzień i, no i poumierali, przyszedł potop, tak jak za w dniu Sodomy i Gomory, tak po prostu będzie na końcu świata. Ale mówiąc o tej niespodziewaności, czy o tym dniu, który nie jest spodziewanym Jezus, troszeczkę zwraca uwagę, że to nie jest wszystko takie, takie nie do końca niepewne, bo również za czasów Noego można było się zbawić, tylko trzeba, trzeba było należeć do rodziny Noego. Również za czasów Sodomy i Gomory można się było zbawić, tylko trzeba było należeć do rodziny Lota.
Nawet jeśli przyjdzie koniec świata, nawet jeśli przyjdzie jakiś koniec śmierci, również można się, koniec życia, który jest śmiercią, nie, mo, nie mamy się czego bać tej, tej niepewności. Ważne, żebyśmy byli tylko w rodzinie tych, którzy zostaną ocaleni. Trzymajmy się Pana Boga, trzymajmy się Jezusa, bądźmy wierzącymi, praktykującymi świętymi chrześcijanami. A naprawdę, nawet jeśli to będzie potop, nawet jeśli będzie Sodoma, nawet jeśli będzie koniec świata, to ostatecznie znajdziemy się w takim miejscu, gdzie będzie ocalenie, zbawienie i szczęście. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.